Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym wyzwaniu. Dzisiaj będziemy malować bardzo świąteczny motyw z racji, że święta już niebawem. Będziemy malować motyw świętego Mikołaja. Najpierw kładę sobie kolor bazowy, to jest kolor beżowy marki Neonail o nazwie Brave Everyday. Następnie będziemy właśnie malować naszego świętego Mikołaja, a Wam przypominam, że cały czas trwa projekt Lakierowniczka Inspiruje, a właśnie oglądacie jedno z wyzwań. O co chodzi w projekcie Lakierowniczka Inspiruje? Co czwartek pojawia się nowe zdobienie, a Wy macie na to praktycznie tydzień, bo do końca środy, żeby zmalować swoje zdobienie, swoją propozycję inspirowaną tym zdobieniem i dodać na Insta z hashtagiem Lakierowniczka Inspiruje. Co czwartek pojawia się podsumowanie oraz kolejne wyzwanie, więc zapraszam do udziału. Najpierw kolorem białym delikatnie zaznaczę sobie elementy, które będę chciała, żeby stworzyć. Czyli tu będzie czapka świętego Mikołaja, będzie biały element tej czapki, więc cała góra będzie w kolorze czerwonym. Tutaj znajdować się będzie twarz naszego Mikołaja, która będzie taka okrąglejsza i zakończona ogromną brodą. Kolor czerwony to jest 225 marki Słowianka i nim będziemy malować największy element, czyli czapkę naszego świętego Mikołaja oraz nos naszego świętego. Krok drugi to malowanie elementów białych, czyli malujemy ten puszek od czapki świętego Mikołaja oraz jego brodę. Dorobimy usta świętego Mikołaja kolorem czarnym oraz duże czarne oczy. I jeszcze takim rozczapierzonym pędzelkiem dorabiamy lekkie rumieńce naszemu świętemu Mikołajowi. I teraz wezmę produkt, to jest tak zwany Gold Pearl od Słowianki, takie duże drobinki błyszczące. I zaaplikuję go na czubek czapki, na ten element biały na czapce. Więc biorę sobie top i delikatnie maluję tą białą część. Tylko tą białą część i nic poza tym, tylko w tym miejscu chcę, żeby ten błysk się znajdował. I przed utwardzeniem posypuję sobie. Wygląda dzisiejszy efekt końcowy, bardzo szybki i prosty święty Mikołaj. Mam nadzieję, że zdecydujecie się podjąć wyzwanie i zmalujecie swoją propozycję. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy próbujecie i wrzucajcie swoje prace na profile na Instagram, oznaczając hashtagiem Lakierowniczkainspiruje. Co czwartek nowe wyzwanie, do środy macie czas dodać swoją pracę i w każdy czwartek pojawia się podsumowanie. A tak wygląda cała moja propozycja. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się spodobało. I oczywiście pędzle w dłoń, czekam już na Wasze prace.